Siemanko, witam na kanale Wędkarska Zajawka. Nadszedł czas późnej jesieni. Pogoda już nie za często zachęca nas do wyjścia nad wodę. Zwykle wieje, pada, jest szaro i ponuro. Ale taki dzień, który wydawać by się nam mógł kiepskim dniem, może okazać się bardzo sprzyjający dla szczupaków i zachęcać je do intensywnej aktywności w ich podwodnym świecie. Taki dzień może okazać się naszym najlepszym szczupakowym dniem w sezonie. Więc ja pod wpływem takiej optymistycznej myśli ubrałem gumiaki i wyruszam na szczupaki. A Was zapraszam do spędzenia tego czasu razem ze mną. Dzisiaj będę łowił na taką dwunasto i pół centymetrową gumę. Ona jest dosyć mocno dojechana. Zobaczcie, grzbiecik ma tak porozrywany, że nie ma gdzie haka tutaj wbić. Dlatego nabiłem tak o, z boku wystający jest hak. Ale już przerabiałem takie przynęty i wiem, że oby machała ogonkiem i nie zsuwała się z haka podczas rzutu i będzie robiła robotę. Do tego dozbrojka, oczywiście stalka. Ostatnio zawsze łowię ze stalką, bo nastawiam się tylko na większe ryby, głównie na szczupaki. Nie interesują mnie jakieś okonki albo drobnica.
Chyba, chyba się zawinął ogon. Jest! Ale pięknie uderzył z opadu. O, może być fajny. Idzie na razie tak grzecznie, ale ciężki się jest. To będzie fajna ryba. Ale taki średniaczek, ale z głęboko po prostu był i się wydawał na wiele większego. Chodź. O, spokój, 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 daj się, daj się podebrać. Jest. O, taki z sześćdziesiątak. Idziemy go zmierzyć. Mierzymy szczupaczka. pięćdziesiąt siedem centów. Ale podczas holu sprawiał wrażenie naprawdę dużej ryby. Może dlatego, że wziął na dużej głębokości i zanim udało się go do powierzchni doholować, to sprawiał, stawiał bardzo duży opór. Ale fajny szczupaczek, cieszy. Szczupieńczyk, który sprawiał wrażenie konkretnego kloca. Wypuszczamy i dajemy mu szansę stać się tym wielkim klocem. Niech rośnie. Jest dobrze. Powiem Wam, jak się łowi jesienne szczupaki. Późną jesienią szczupaków szukamy w głębszych partiach akwenu. Ale mimo to, że będziemy łowić na większych głębokościach, to nie uzbrajamy gumy czy tam innej przynęty w ciężką główkę. Ciężka główka będzie bardzo szybko opadała i przynęta ogólnie będzie szybka. A szczupaki o tej porze roku nie chcą tak intensywnie ganiać za przynętą. Raczej wolą atakować swoją ofiarę, która bardzo wolno, anemicznie się porusza. Dlatego używamy przynęt na lekkim obciążeniu. Oczywiście więcej czasu nam zajmie, żeby ona doszła do, w okolice dna. Ale później taką przynętę bardzo fajnie się prowadzi. Opad jest bardzo powolny, wydłużony. I przynętę można bardzo leniwie prowadzić, niemalże w miejscu. I szczupakowi właśnie odpowiada takie prowadzenie, takie prezentowanie przynęty. Leniwe prowadzenie niemalże w miejscu, oby tylko ogonek merdał.
Ja to robię tak. Oddaję sobie pierwszy, powiedzmy, rzut, ogólnie rzucam sobie, nie? Już mam rozkminione po wcześniejszych rzutach, ile czasu zajmuje przynęcie dotarcie do dna na luźnej żyłce, nie? Łowimy na większych głębokościach, więc nie dajemy jej opadać od razu na napiętej lince, bo wtedy ona schodzi po łuku i okazuje się, że jest krótsza odległość prowadzenia przynęty. Dlatego dajemy jej opadać na mm, luźnej lince i jak przynęta już jest w okolicy dna, to wtedy dopiero napinamy, dajemy jej jeszcze opać i wtedy y, pracujemy przynętą. I mój sposób prowadzenia przynęty jest niezmienny, identyczny cały czas, może delikatnie się różniący, ale ogólnie polega on na tym, że kręcę tylko trochę kołowrotkiem, bez żadnych ruchów wędką, przerwa i jest wtedy opad. I znowu kręcę tylko kołowrotkiem, bez żadnych ruchów wędką, przerwa i opad. I później podwójne delikatne podbicie, cyk, cyk i opad. I później od nowa to samo. Sam kołowrotek, opad, sam kołowrotek, opad, podwójne podbicie wędką, opad. I jak przynęta będzie do, dojdzie do dna, widać to po luzującej się lince, wtedy robię taki porządny ruch do góry, podbicie takie jedno porządne, żeby przynęta znowu się podniosła nad dno i od nowa w ten sam sposób prowadzę przynętę. Już mówiłem o tym w którymś z filmików, ale zobaczcie ogólnie, jak to wygląda, nie? W praktyce. Rzucam sobie, daję przynęcie opadać na luźnej lince, tak w pionie sobie ona opada, tak? Bo jak napnę, napnę linkę, to ona będzie opadała tak po łuku i od razu, i skróci się wtedy odległość prowadzenia. Dobra, jest już powiedzmy w okolicy dna, napinam linkę, daję jeszcze chwilę opad i zaczynam prowadzenie. Tylko kręcę kołowrotkiem, powolutku, powolutku, bez żadnych ruchów wędką, przerwa i wtedy przynęta opada w przerwie. I znowu kręcę tylko kołowrotkiem, przerwa i opad. I podwójna podbitka delikatna, cyk, cyk i opad. I od nowa kręcę tylko kołowrotkiem, opad. Kręcę tylko kołowrotkiem, opad. Podwójna podbitka, cyk, cyk, opad. Przynęta dochodzi do dna, porządnie ją podbijam na dno i od nowa cały ten sposób prowadzenia prowadzę. Kołowrotek, przerwa. Kołowrotek, przerwa. Podwójna podbitka, cyk, cyk. Można coś tam innego kombinować, ale ja cały czas stosuję taki sposób prowadzenia i on jest bardzo skuteczny, więc polecam.
Jest ryba! Ale przywaliła od razu! I to będzie duża ryba. Tylko przynęta do dna doszła od razu. Ole, i to będzie duża ryba. O kurde. Robi się poważnie. Chcę tam na bok, idzie na... W trzciny chcę iść. Ol, ale silna jest. Podbierak mam na brzegu. Dam rady po niego wrócić? Popuszczę hamulca, żebym się z nią nie siłował tutaj. Szczupak. Ładny szczupak. Czy ręką go podebrać? Trudna sytuacja jest teraz. Ładny szczupak. Dobra, idę po podbierak. O nie, o nie. O nie. Mam podbierak. Jest, jest, mam go. Piękny szczupak. Mamy kolejnego pięknego szczupaka tej jesieni. Mierzymy sobie go. siedemdziesiąt sześć centymetrów. siedemdziesiąt sześć centów. Ale mam udaną jesień pod względem szczupaków w tym sezonie.
Zobaczcie, jaka piękna sztuka. siedemdziesiąt sześć centymetrów. Kolejny okaz tej jesieni trafia do mojej kolekcji. <laughs> Oczywiście ryby tej wielkości wracają z powrotem do wody. Odpłynął. Yeah. No i pięknie. Kolejny raz udało się złowić ładne szczupaki. Bardzo udaną mam jesień w tym roku, jeżeli chodzi o ten gatunek ryb. Ale mamy grudzień. Sezon się powoli kończy. Lecz na pewno nie mam zamiaru odkładać wędki, bo wraz z rozpoczęciem nowego roku rozpoczyna się nowy sezon, w którym mam w planach próbować łowić kolejne piękne ryby i nagrywać następne filmiki. Myślę, że jeszcze w tym roku pokażę Wam ładnego szczupaka. Więc zachęcam do subskrypcji kanału i spodziewajcie się już niedługo kolejnych filmików. Pozdrawiam!